Witajcie, rodacy. Dzisiaj po raz kolejny zbudujemy drona, ale dopiero po raz drugi będzie to dron filmowy, czy też do spokojniejszych lotów. Tym razem wersja nieco bardziej budżetowa i przystępna. Tutaj macie widoczne wszystkie komponenty, które są potrzebne do stworzenia jakiegokolwiek drona, czyli rama, silniki, F C i E S C, V T X, kamera i odbiornik. Przypatrzmy się zatem dokładniej, czym poszczególne komponenty się wyróżniają na tle konkurencji. Na początek rama. Jest to Reptile CLOUD sto czterdzieści dziewięć i jak widzicie, jest to typowa konstrukcja pod Cinewhoopy, ponieważ ma cztery dakty, czyli osłonki silników. Co ciekawe, całość przychodzi do nas już złożona. Bottom plate ma trzy milimetry, górny dwa, a środkowy półtora milimetra. Zmieszczą się do niej maksymalnie silniki do trzycalówek i jest to na dzień dzisiejszy najtańsza, fajna rama pod drony filmowe. Jako ciekawostkę dodam, że te osłonki nie są wydrukowane na drukarce trzy D jak dziewięćdziesiąt pięć procent konkurencji, a są plastikowe i dość elastyczne. Z jednej strony fajnie, ale z drugiej to przy crashu jak połamiemy takiego dakta, no to mamy problem, bo nie wydrukujemy sobie następnej sztuki. Dobra, ja E S C już położyłem na ramie, no i tutaj zauważcie, że jest to płytka trzydzieści na trzydzieści, czyli duży rozmiar pod pięciocalowe drony. Nie przejmujcie się jednak tym, bo rama ma też wejścia na stack dwadzieścia na dwadzieścia, no i tutaj szacuneczek za możliwość wyboru elektroniki, no bo nie każdy producent daje nam taką opcję. Kolejna rzecz, to jak widzicie, ja moje E S C położyłem o dziewięćdziesiąt procent nie tak, jak mamy wyznaczone silniki do tego. No bo silnik numer jeden powinien być z tyłu po prawej, a ja mam z tyłu po lewej. Oczywiście nie przejmujcie się tym, bo w Betaflightie możemy mapować silniki i sobie je przeprogramujemy. Dlaczego zatem komplikuję sprawę? Ano dlatego, że główne pady prądowe pod X T sześćdziesiąt mam teraz po lewej stronie, no i to już jest moja osobista preferencja i wygodniej mi posługiwać się nimi, jak wystają z boku kłada, niż gdzieś tam przechodzą, e, nam tyłem do baterii blisko anten. Będzie tak lepiej, zobaczycie. Czas przygotować silniki, a dokładnie ich kable, które zawsze trzeba skrócić. Ja jak widzicie mam już je obcięte, no i zawsze trochę dłuższe zostawiam sobie te przewody, by potem je poskręcać, co doda wytrzymałości. Oczywiście pamiętajcie, że jak zdejmiecie izolację z końcówek tych kabli, czy jakichkolwiek innych, zawsze te druciki poskręcajcie ile tylko się da. Dlaczego? Otóż tak poskręcony kabel dużo łatwiej przylutujecie do pada, a zarazem będzie ciężej go uszkodzić albo wyrwać.
Ok, ja teraz przygotuję kilka padów pod silniki w naszym E S C. Nie będę się o nim rozwodził, bo w poprzednich odcinkach już go używałem i omawiałem. W skrócie powiem, że jest to stack Mamby F cztery M K dwa, czyli jest tu procesor F cztery i D-Shot sześćset. No i wydaje mi się, że do naszej małej konstrukcji spokojnie to wystarczy. Dobra, pady gotowe, teraz silniki, a wcześniej poskręcane kable zamoczyłem w cynie, by bezproblemowo je teraz połączyć. Fantastycznie, wyszło idealnie. Luty są lśniące, a całość wygląda bardzo dobrze. Teraz ten sam proces powtórzę jeszcze trzy razy, no i do Was wracam. Mamy teraz takiego ładnego pajączka. Pamiętajcie, by dokładnie sprawdzić, czy jakaś kropelka cyny gdzieś Wam nie spadła na E S C, no bo będziecie mieli później problem. Jak widzicie, moje E S C jest w kropkach, ale to jest topnik z cyny, kompletnie nie przeszkadza. Ha, ale nie wiecie, co to są za silniki. Otóż są to nowe Xingi od iFlighta. Wielkość to tysiąc czterysta osiem i cztery tysiące trzysta K V. Do naszej konstrukcji spokojnie wystarczą. Jeżeli chodzi o jakość, to wydają się porządne i mocne, ale czy ładnie będą się sprawdzały podczas lotów, no to tego dowiemy się niebawem. W porządku, czas teraz na płytce kontroli lotów przygotować pady pod pozostałe rzeczy. Fajnie, że Mamba daje dodatkową płytkę z diagramem, więc nie powinniśmy mieć problemu, gdzie i co do czego przylutować.
No i jak widzieliście, pady V T X-a i kamery zostały przygotowane idealnie. Mój wybór padł tym razem nie na V T X-a Holybro, a iFlighta The Force Long Range, który według producenta ma moc tysiąca miliwatów. Ale od razu wam powiem, że to bzdura. Jak ustawicie tysiąc miliwatów przez O S D, to będziecie mieli około sześćset pięćdziesiąt miliwatów faktycznej mocy. Producent tutaj bezczelnie oszukał wszystkich klientów, ale te sześćset pięćdziesiąt to i tak naprawdę dużo. Holybro Atlas V dwa, który ma niby osiemset miliwatów i którego stosowałem, mm, do tej pory, to i tak on ma sześćset, sześćset pięćdziesiąt, czyli tyle samo co ten nasz V T X. Jednak dwie rzeczy przekonują mnie bardziej do The Force Long Range. Mianowicie cenowo wychodzi trochę taniej za niego, a dodatkowo tutaj mamy duży radiator do odprowadzania ciepła. Jeżeli chodzi o kamerę, jest tutaj najnowsze dziecko Foxeera, czyli Falkor dwa Micro. Tutaj ze względu na ramę nic większego by nam po prostu nie weszło. Jednak niech was nie zwiedzie rozmiar, ten Micrus jest jedną z najlepszych kamer na rynku. Zresztą zobaczycie to później sami, bo pokażę wam D V R-a. Jeżeli chodzi o nasz odbiornik, nie mam tutaj Crossfire'a, a nowość, czyli Crossover R X model X R sześćset dwa T F dwa. To cacko jest przeznaczone dla ludzi, którzy mają radia od F R Sky. Jest to ciekawa alternatywa dla na przykład X M plus, bo ten odbiornik według producenta ma zasięg dwóch kilometrów, no i telemetrię. W środku dostaniecie również mały kartonik, czyli instrukcję obsługi, która jest banalnie prosta. Co ciekawe, samo bindowanie tego odbiornika, porównując do na przykład X M plus, również jest dużo prostsze i przyjaźniejsze użytkownikowi. Tutaj jestem naprawdę bardzo ciekawy, czy faktycznie uzyskam na nim chociaż jeden kilometr zasięgu, ale o tym w dalszej części filmiku. Dobra, by nie przedłużać, czas przylutować go do naszego F C. No i tak to teraz wygląda i generalnie mamy już niemal wszystko zrobione. Wystarczy wszystkie elementy powtykać do wtyczek i ładnie całość zamknąć w obudowie, dlatego wracam do Was za trzy, dwa, jeden i tak to teraz wygląda, a wygląda naprawdę świetnie. Wszystko jest tutaj dopasowane perfekcyjnie, ale muszę jeszcze Wam powiedzieć, co zrobiłem z tyłu. Tutaj nasz Crossover R X, tak jak X M plus, ma beznadziejne wtyki do anten, dlatego potraktowałem je termokurczką. Teraz na pewno nagle podczas lotu antenki się nam nie odczepią.
Wydruk trzy D pod antenę z Actuny dostajemy gratis, a ja natomiast wydrukowałem sobie jeszcze ekstra mocowanie pod antenki odbiornika, by te nie majtały nam się i wyglądało to ładnie i estetycznie. Te jeszcze włożyłem do takich tub. Zanim pokażę Wam, jak lata, jeszcze kilka informacji. Po pierwsze, z zamontowanymi daktami nie da się połączyć drona do peceta. Musicie kupić za trzynaście złotych taką przejściówkę kątową, która swoją drogą jest nie do zdobycia w Polsce. Ja latam na bateriach cztery S osiemset pięćdziesiąt i tysiąc pięćset miliamperogodzin od C N H L. Daje mi to średnio cztery siedem minut lotu, no w zależności od miliona czynników. By zamontować jakieś GoPro do drona, musicie sobie sami specjalną wydrukować klatkę, bo producent żadnej nam nie dorzuca w opakowaniu. Z kolei daje nam taką antypoślizgową matę na top plate'a, by na niej baterie się nie ślizgały. Ale ja używam dwustronnej taśmy przemysłowej, zdecydowanie lepiej działa. Polatałem tym dronem dwa tygodnie i oto moje wnioski. Jeżeli chodzi o to, jak dron lata, jego właściwości, czy jest podatny na propwasze, jello i tak dalej, no to generalnie wszystko zależy od tego, jak dobrze wybindujecie Betaflighta. Jak poprawnie, to przy tej elektronice i silnikach dron będzie latał bardzo dobrze, masełkowato i jak po sznurku. Warto jednak zaznaczyć, że silniki od iFlighta są dość specyficzne, bo każdy z nich lekko ociera o magnesy, a to generuje nam taki trochę piszczący, metaliczny pogłos. Zresztą posłuchajcie. Niczemu to nie przeszkadza, ani nie jest to wada, taka po prostu natura tych silników. Idąc dalej, ciekawy byłem, jak się sprawdza Crossover R X. Tutaj łupa wziąłem na mały test i po pięciuset metrach na otwartym polu miałem R S S I na poziomie pięćdziesiąt procent, więc teoretycznie, gdybym się uparł, do jednego kilometra mógłbym dociągnąć. Jest to taki sam rezultat, jak miałem w przypadku X M plus, z tym, że tutaj mamy telemetrię, no i znacznie łatwiejszy proces bindowania z radiem. Falkor dwa Micro jako topowa kamera tego producenta mnie nie zawiodła. Tutaj macie test z szarą jesienną pogodą, gdzie nie ma nawet słońca, a mimo to obraz generowany jest fenomenalny. Ogólnie rzecz ujmując, jestem bardzo zadowolony z tego, jak można tym dronem latać, niczego mu nie brakuje. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.